Się nagrywa.
Jest?
Ja. I no wiesz, jak narrator.
No to ciśniesz. <laughs>
Ale narrator musi być ty. Godej.
No i Artur Kaczyński do boju, ale jedź tam od, od przodu.
Tu jada. Ja, w takiej zimnej wodzie mogę jeździć.
<laughs> Nie ma tak jak po kasztelanku. Och, kasztelan chłodzi się. <laughs> Rowerek wodny.
Ty, tam się jedzie dziesięć na godzinę.
<laughs> Dobra, mycie felg w promocji, nie? <laughs>
W ramach promocji.